I siema, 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 witam w nowym materiale z gry Tekken. Dzisiaj trochę łbów pościnamy. Oczywiście nogą, a może kurde jak w ostatnim materiale Yoshimitsu sobie zagramy znowu. Ale ja to bym kimś innym zagrał. Tylko jeszcze nie wiem kim. Jin jest trudny. Heihachi też.
Ling Xiao Yu.
Xiaoyu. Może nią zagram. Może siądzie coś. Fajnie by było. No i rura. No, ale szybka jest. Jakieś podcinki tu ma. Się kręcić może?
New challenger.
Ciekawe, ciekawe. No i na łebko. A czemu nie znalazłem mi tamtego typa? Przecież typa wziąłem, kurde, znalazłem. Ale się kręci. Jak one się kręci właśnie? Nie mam pojęcia. Mm, nie wiem. Ale strzał na ryj. Chyba nic z tego online nie będzie, coś tak czuję. Znowu. Nie mam pojęcia, o co chodzi. Ale juggle ma fajne. Jakiś podrzucik ma? Kurde, podrzut, a nie. Nie ma. Na pewno ma jakiś, ale ja nie umiem użyć. Dobra. Albo jeszcze raz spróbuję, no. Zobaczę.
Welcome to the King of Iron Fist Tournament seven.
Ale może jakąś inną laską. O, albo tym, Leo.
Leo.
On, on jest trudny, ale fajny. Tak nie patrząc, każda postać trudna. Trzeba umieć grać w to. Ale jakieś tam łamania, coś tam ma. Ale głowę ściąć może. Jakieś postawy ma, patrzę. Jak się wchodzi w tę postawę? Nie wiem, nie mam pojęcia.
New challenger.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, znalazła.
Get ready for the next battle, battle, battle.
Jazda. Oby jakiś normalny. Proszę, daj jakiegoś normalnego typka. Dobra. G G. S plus, S plus, S. czterdzieści osiem, czterdzieści sześć, pięćdziesiąt, tysiąc czterysta osiemdziesiąt, tego osiemdziesiąt wygranych. To chyba już pograny. <laughs> Dobra. Co to ma w ogóle być? Dawaj, dawaj, ładuj to. Zbigniew, dawaj, kurwa. No. Coś mu się odwiesiło. Dawaj, Kingwin.
Round one. Fight.
Kurwa. Dawaj go. Ale dostał, wyrwał go. Ale teraz, kurde. Dawaj, dawaj, kurwa, blokuj. Jazda. Ja mam cię tutaj, cię mam. Ale jakoś siadło.
Round two.
Się tego nawet nie spodziewałem, powiem szczerze. Ale dawaj pozycję jakoś, kurwa. Dzikie. Aj, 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 aj. Dawaj, czemu cały czas tylko tym butem kopiesz? Ziomek, weź jakiegoś innego, kurwa, ciosa wykonaj. Ale mi, kurde, zżaglował. Chyba mi fory dawał pierwszy.
Round three.
A od razu będzie walił. Ale ja to ugram. Kurwa, czemu cały czas to samo robię? O, o, nastąpił. Coś innego zrobił wreszcie. Ale jak mnie raz podrzuci, to już po mnie. Kurwa, weź to uniknij, o. Kurde. Aj, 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 aj.
Round four.
Mogłem ciosa jakiegoś użyć.
Fight.
Może bym trafił. Kurde, teraz on mnie użył. Podciął mnie ostro. No dawaj, wstawaj, proszę. Ale. Nie no, to było wiadomo, że mnie chłop ubije. Ja jeszcze nawet ciosów nie znam. O, ale zajebisty jakiś ten. Szybciej ciosy wali. O, właśnie o to mi chodziło, jak to kurwa się robi. Te podciga taka dziwna.
K O.
Ajajaj. Nie no, nie będę z nim się walił.
Ale u- uwalimy ostro, no. Same juggle praktycznie. Ja widziałem, że jeszcze King ma takie łamanie, że kurde raz łapie i kurde pół te- tego życie umie złapać całe. No ale powiem kurde, o to chyba dwa razy się trzeba użyć, ta, dwa razy to trzeba użyć. To jest góra, to jest dół. A jak ja wtedy robiłem z niego tego? Jakoś tak robiłem, że, że dół walnąłem. Kurwa no.
New challenger.
Aha, to takie buty. Dobra. Daj, daj, daj kogoś normalnego.
Get ready for the next battle.
Weźcie, nie odpieraj, nie odpierdalajcie, no proszę. Nie, no znowu, o co z tymi graczmi chodzi? Co to, wszyscy nowi się przenieśli na kurwa Tekkena ósemkę? No, tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt osiem wygranych. No, a tu zero. Dobra, jeszcze jedna <laughs> rundka i lecę gdzie indziej. No inny jakiś tryb, kurde, bo to jest lipa. Bez szans, bez szans pewnie.
Round one. Fight.
O. Bez szans, kurwa. O, już, już, już weszedł Juggle pierwszy i leci do końca. Siema. O kurde, weź mnie to. Kurwa. Dawaj buty jakoś, kurde, coś tu. Nie masz butów żadnych, chłopie. Dawaj, trafię go fajnie. Ale nie zabiję. A może i zabiję. O, zabiłem, nice.
Round two. Fight.
O, udało się. Kurde, ale mi cios jakiś jebnął z podkrętki. Weź, daj, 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 daj. O. Kurwa, nie weszło. Co jest? Co się stało? Chłop wyszedł z gry. No nie wierzę. Dobry agent. Chłop uciekł. A miał tysiąc coś tam, tysiąc, nie wiem, trzysta chyba. I se pobiegł gdzieś. To nieźle.
Ale powiem trochę, jakby tak pokminić tą postać, to może być zajebista postać do grania. Ale kurde, trudna jest strasznie. Jakieś kurde dziwne ruchy ma. Nie wiem nawet, o co chodzi z nimi, z niektórymi. Ale ten taki o fajny. O, to właśnie zajebiste było. No i co, tamten chłop wyszedł i teraz co, mi gry nie znajdzie przez niego? O, znalazło. Nawet nie patrzę. Dawaj, dawaj. Nie, no tego to walę na między oczy. A tamtego to też było można uznać, że wygrałem. Z tamtym. Jak se uciekł. O, to znowu ten sam śmieć. Dawaj. Dobiję chłopa. Jeszcze raz mi go wybrało. Nie wierzę. A to ten. No jak chuj, to ten na, sam, na sto procent. <laughs> Uciekł. Teraz gnoju nie uciekniesz, teraz się walę od razu na łeb. Syncing.
Entspann dich.
Co? No i teraz co? Wygra pewnie. Śmietnik, no.
Anybody else want a piece? Round one. Fight.
I cię od razu blokuje, kurwa, na plusie. Ajajajajaj. I już pa, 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 jakie kombo poszło. Co, za daleko byłem? Ajajajajajajaj. Ale dobra, lecisz. Kurde, no czemu nie weszło? Dobra, ale teraz siedzi, siedzi, siedzi. Co? Co? Przeskoczył to. Nie dostał.
Round two. Fight.
Ale wariat. No i co, kurwa. Dobra. Ale pokarane. Kurwa. Ja tej postaci w ogóle nie ogarniam, ale coś siedzi teraz. O. Ajajaj, nic nie będzie. Kurde. Patrz.
Round three. Fight.
Dobra, już wiadomo czemu, czemu to się przegrywa, kurde, jak to takie o debile grają. Wyszedł wcześniej, jak dostał w pizdę, a teraz wygrywa i o. Chłop myśli, że jest dobry.
Perfect.
Kurwa, perfekt. Dawaj, jeszcze raz z śmietnikiem walczę. Chodź tu, kurwa.
Get ready for the next battle. Battle. Battle.
Teraz go walę, no nie ma innej opcji. Chodź, chodź, chodź. Bajako. To jest niemożliwe, no. Tacy gracze się trafiają, o. Kurwa, dostawał w pizdę, tu wyszedł, a wygrał, to jeszcze jednego zagra. Co tu się stało? Wyszedł? <laughs> Wyszedł z gry. Śmietnik, no. Dobra, ja idę tą postać trochę potrenuję na tym. No bo tak zobaczmy, jak się ją rozgrywa. Patrzę na tym na online, to odklejeńcy jacyś. Dawaj, może o, skrzynki podblokuję.
Welcome to the King of Iron Fist Tournament seven.
Pokaż jego ciuszki, jakie ma fajne. No tak trochę jak dziewczyna wygląda, ale... No.
Leo.
W tym może będzie normalnie wyglądał. No, jeszcze pewnie o tak o zagram chwileczkę i będziemy się żegnać. No, od razu promocja.
邪魔するな。
Jin Kazama.
Round one. Fight.
Muszę chyba trochę inteligencji tych botów zmienić. Aha, on coś takiego ma. No czemu nie trafił?
K O.
Co jest?
Round two. Fight.
O, wreszcie weszło.
Ajajaj. A to ma on też jeszcze takiego buta jakiegoś. Ale to trzeba szybko klikać. No dobra, jebać tak bota. Zaraz przegram z nim.
K O.
Leżeć. A ciekawi mnie jeszcze, co mogę z tym zrobić. O, jakaś podrzutka tam była zajebista. To jeszcze coś lepszego. No, skrzyneczka. Dawaj od razu. Następna walka i poszedł. A znowu promocja? I co, z tym samym walczy, co ja jestem?
Round one. Fight.
O, prawie dostał coś. Ajajaj. Aż karambasz. Ale liściucha dostał. Kurwa, ale mnie położył. Co jest? Za dużo tych pozycji wchodzisz. Znaczy ja wchodzę. I za mało się bronię.
K O.
Muszę jakoś tak więcej gardę tu trzymać.
Round two. Fight.
Zobaczmy, teraz cały mecz będę trzymał gardę. Kurde, nie to co miałem kliknąć. No, udało się. Kurde, jak on wali na brzuch, to ja muszę do... O, ale siadło. Kurwa, to było karane w chuj. Ale jak właśnie robię takie pozycje, to... O.
K O.
Nie, no coś tam można bronić, no nie ma co gadać.
You win.
Zobaczmy jeszcze jakieś dojebane ruchy jego. Ale to chyba trzeba na tego wejść na inny tryb. Przynajmniej mi się tak wydaje. Bo tutaj on cały czas co będzie walił nas. To trochę słabo. Ale dobra, jeszcze o jedna promocja.
Round one.
Zrozumiałem?
Fight.
Co takiego, kurde. Bez podjazdu. Czasem te blokowanie taką ręką wchodzi. O taką weszłoby. Ale coś nie, nie wchodzi. Kurde, tak blisko, a tak daleko.
K O.
No ale to już siedzi.
Round two.
Nie ma co gadać.
Fight.
O, ale kurde, dostała. Co, to jeszcze gardę jakoś możesz trzymać? Co ja zrobiłem właśnie, jakiego jugla jebnąłem. To, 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 to było dobre.
K O.
No, to takie to, to jest dobre. I co poszło? Co dropło? A, jakieś gówno. Nic nowego. Co, znowu promocja?
Commencing mission.
To jaką ja mam rangę tutaj?
Round one.
A, siódmo, to trzeba już się dziwić.
Fight.
To co chwilę będą pewnie promocje. O, jakby tak się naładował i jebnął komuś. Co mnie tam nożem straszysz? Kobieto. Ja się opanuj. Kurde, cały czas nie to samo, nie, nie to robię. Coś innego muszę wykombinować.
K O.
O, to było dobre też.
Fight.
Jeszcze raz chcę to zrobić. Tylko kurde. Ajajaj, coś nie pykło. O, siedzi coś. Nie, no ma tam swoje te fajne jakieś podrzuty.
You win.
Swoje podcinki dzikie. To jest laska chyba. Chyba ta. Myślałem, że zawsze, że to typek, ale to laska jest, no. Zwała. Dawaj, dawaj.
さてと、仕事の時間です。
Fajna maska.
Round one. Fight.
Jak z Lola, Ari. Kurde. Za blisko. Dawaj. Nie to, nie to, nie to. Też może być, ale nie to miało być. O.
K O. Round two. Fight.
Jak ci już szmato podbije, to już masz przesrane. Ale takiego jakby zajebał jej buta na ryj. Ajajaj. A, nie trafiłem.
K O.
I teraz dokończę.
You win.
Łatwo, dawaj jakiegoś tego. Fajną rangę jeszcze dobić zara. No, ale już piąty mam. Zara. Zara, za chwilę. Za momencik krótki. Po tym rywalu, no.
Come over here. Let me talk to you real Close.
Round one.
Turbo Battle.
Fight.
A to co, że chyba szybkie tego. Ciosy jakieś idą. Ale szybko wali. Co jest, ale fajny ten. Przyspieszenie zajebiste.
Perfect.
Tak mogę się bić, kurwa.
Round two. Fight.
I od razu na mordę. Ale jej, jej, jej. Gdzie, gdzie? Aj, kurwa, złapią.
K O.
O, ale kurde, Richarda je zablokowałem.
You win.
Jakby to weszło, to może by było ciężko. O, kozak skrzyneczka. No ale ciuchy, ciuchy zawsze na propsie. Jeszcze hit tego, energia. Kozak, no.
Round one.
Jack, czy jak on tam był? Chyba Jack. No, to już normalny jest. Ajajaj. Aż karambasz. Co ty, kurwa, raz jak. Kurde, no. Cały czas nie chcę wejść to. Dawaj jeszcze raz mu buta zajeb, fajnie będzie.
K O. Round two. Fight.
Dobra, od razu blokuję. Nie ma, nie ma nic. Ale to fajnie płynnie weszło. No już nie za bardzo. Dawaj, dawaj, dawaj. Ale podskoczył. No co ty, łap go albo coś.
K O.
Ale but na ryj.
You win.
Też zrobił kręcioła. No, od razu, kurde, jeszcze na tego. No. A, wbiję jeszcze jeden poziom.
Okay, here goes.
No, online to nie to samo co boty.
Round one. Fight.
Niby tej A I skopiowane jest od tego, od gracza jakiegoś. Walka. I jego ruchy ogólnie skopiowane mecz. Ale
K O.
no powiem, no boty to boty.
Round two. Fight.
Ale właśnie dziwne, że tam pokazuje o na przykład osiemnaście wygranych, że ma niby. Nie wiem, o co chodzi. Kurde, dawaj, dawaj z pół obrotu na ryj. No tak o. Kurwa, jeszcze raz.
Dawaj, rozwalę cię, rozwalę cię, ale strzał to niezły był teraz. Aż mnie zakręciło.
K O.
Pięknie, mamy to.
You win.
Ona została pięknie pożegnana. A ja będę żegnał ten materiał. Dzięki za oglądanie. I co? Do następnego materiału. Siema.